Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Mam zaszczyt reprezentować Stowarzyszenie Odwach, stowarzyszenie, które przyjechało specjalnie do Państwa z daleka, bo z Poznania. My zajmujemy się kultywowaniem tradycji Dywizjonu Rozpoznawczego, a przede wszystkim 10. Pułku Dragonów. Moi poprzednicy w piękny, bardzo naukowy sposób opowiedzieli o tym, co działo się tutaj w 1939 roku. Ja podjąłem się dosyć karkołomnego zadania, bo będę chciał Państwu co nieco opowiedzieć w 15-20 minut o tak naprawdę siedmioletniej historii oddziału, który dziedziczył tradycję Dywizjonu Rozpoznawczego 10. Brygady Kawalerii, ale że dla Dragonów, bo tak się ten oddział zwał, nie ma rzeczy niemożliwych, to myślę, że sobie poradzę i troszkę Państwu chociażby w taki przyczynkarski sposób tą historię opowiem. Jeśli będą pytania, zapraszam bardzo serdecznie. Ja i moi koledzy w tych historycznych mundurach, w tych battledressach jesteśmy tutaj, żeby Państwu co nieco o Dragonach poopowiadać. Kilka słów wstępu. Któż to jest Dragon, któż to był Dragon, skąd się w ogóle ta nazwa wzięła? Otóż nazwa pochodzi z języka francuskiego. Nie oznacza to, bo pierwsze skojarzenie dzisiaj w świecie zdominowanym przez język angielski, no może nam się skojarzyć, że to jest smok. Nie, to nie jest smok. Dragon oznacza żołnierza, kawalerzystę, jeźdźca walczącego, poruszającego się na koniu, natomiast uzbrojonego w broń palną, walczącego bardzo często w formie spieszonej, czyli zsiadającego z konia i wtedy dopiero toczącego walkę. Dragonia jako formacja narodziła się we Francji w połowie XVII wieku, zyskała szybko popularność w wielu krajach ówczesnej Europy, w Rzeczpospolitej, w tej słynnej Rzeczpospolitej, która odnosiła takie sukcesy na polach bitew XVII wieku. Dragonia tak naprawdę stanowiła często kościec naszej jazdy. Nie ta husaria, która oczywiście jest bardzo romantyczna i bardzo rozpropagowana za sprawą Henryka Sienkiewicza, natomiast właśnie Dragonia to była ta formacja, która często stanowiła lwią część naszych wojsk. Zresztą co tu dużo mówić, Michał Wołodyjowski, jedna z najsłynniejszych postaci trylogii, była właśnie oficerem polskiej Dragonii. Także macie tutaj Państwo okazję zobaczyć kilka rycin, jak ci dragoni XVII-wieczni wyglądali. Jest tam też zdjęcie z filmu Ogniem i Mieczem, które akurat dosyć dobrze pokazuje wygląd ówczesnej Dragonii. Jak to się stało, że dywizjon rozpoznawczy 10. Brygady Kawalerii, złożony z ułanów, bo tak ich zwano, stał się 10. Pułkiem Dragonów? Ano stało się tak, że oczywiście po upadku Polski w 1939 roku. Nasze władze oczywiście podjęły szybko, jak Państwo wiecie z historii, próby reaktywowania naszego wojska i walki za wszelką cenę na wszystkich frontach z niemieckim najeźdźcą. Tak też stało się w przypadku 10. Brygady Kawalerii dowodzonej przez pułkownika Maczka, która została odtworzona we Francji u naszego ówczesnego największego kontynentalnego sojusznika. W tejże Francji tak naprawdę część żołnierzy dywizjonu rozpoznawczego przedarła się do tej Francji, tak jak tutaj jest pokazane na tej mapie i jak ująłem to w tym punkcie, w różny sposób, czy to przez Węgry, czy przez Bałkany, żołnierze próbowali się dostać do Francji, żeby tam dalej toczyć walkę z Niemcami. Walczył tam w ramach tej nieszczęśliwej, oczywiście nieudanej, przegranej kampanii francuskiej wojny obronnej Francji, walczył tak zwany Dywizjon Dragonów, natomiast była to bardziej nazwa, można powiedzieć, taka nieformalna. Nie był to jeszcze ten pułk Dragonów, który później miał zasłynąć na polach bitew Europy Północno-Zachodniej. Oczywiście Francja, jak wiemy z historii, pada, pobita przez Niemcy. Ostatnia deska ratunku, tak zwana Wyspa Ostatniej Nadziei, no to jest Wielka Brytania. Do Wielkiej Brytanii wszyscy, którzy w zasadzie chcą w tym momencie walczyć z Niemcami, ewakuują się. Dotyczy to również oczywiście polskich żołnierzy z wszystkich trzech rodzajów sił zbrojnych, w tym żołnierzy pułkownika Maczka. W 1940 roku, kiedy następuje proces odtwarzania już na ziemi brytyjskiej, konkretnie na ziemi szkockiej, 10. Brygady Kawalerii, odtwarza się oddział rozpoznawczy, któremu przydziela się taką liczbę porządkową, jak zresztą liczba, nazwa całej brygady, 10. Oddział Rozpoznawczy. Następnie w 1942 roku zostanie on nazwany 10. Batalionem Dragonów. Tutaj właśnie pomyślano, że funkcja, o tym za chwilę, jaka to była funkcja wykonywana przez tych żołnierzy, będzie odpowiednia do tego, by nazwać ich dragonami, a następnie w roku 1944 jednostka uzyskuje swoją już taką ostateczną nazwę 10. Pułk Dragonów. Dlaczego pułk, a nie batalion? Ano dlatego ze względów tradycyjnych. Dowódca ówczesny oddziału, major Zgorzelski, zdawał sobie sprawę z tego, że większość jego podkomendnych to byli kawalerzyści. Kawalerzyści przywiązują bardzo dużą wagę do tradycji, a w kawalerii zwyczajowo nie ma batalionów, tylko są pułki. Dlatego też ten oddział, który był de facto oddziałem o sile batalionu, tradycyjnie nazwano pułkiem dla podniesienia morale, dlatego żeby żołnierze łatwiej mogli zbudować ten swój esprit de corps, to poczucie ducha jednostki i poczuć się prawdziwymi kawalerzystami.
Jednostka jest formowana, tak jak wspomniałem, w Szkocji, na odległych, dość chłodnych i tak archetypicznie już wyobrażanych deszczowych rejonach, często w trudnych warunkach, jeśli chodzi o personel, ponieważ musicie sobie Państwo wyobrazić, jak trudno było zbudować wojsko polskie na uchodźstwie, na emigracji. Nie mieliśmy rezerwuaru rekruta, musieliśmy tych żołnierzy pozyskiwać w różny sposób. Prowadzono akcje rekrutacyjne, czy to w Ameryce Północnej, czy w Ameryce Południowej. Starano się z Polonii, z emigrantów polskich znajdywać wśród nich ochotników, którzy mogliby zasilić szeregi wojska polskiego. Kolejnym cennym źródłem zasilającym te oddziały polskie w Wielkiej Brytanii byli jeńcy polscy z Wehrmachtu. Tak jak działania wojenne postępowały chociażby w Afryce i kolejne oddziały niemieckie poddawały się, Polacy ze Śląska, z Pomorza, czasami też z Wielkopolski, którzy byli siłą wciągnięci do armii niemieckiej, następnie poddając się trafiali do armii polskiej. Byli to często bardzo wyszkoleni, bardzo dobrze zdyscyplinowani żołnierze, którzy stawali się cennym elementem zasilającym oddziały polskie. Dragoni w Szkocji bardzo zawiązali żywe i serdeczne więzi z ludnością szkocką, czego jest efektem do dziś wiele jeszcze rodzin, które gdzieś są takimi rodzinami mieszanymi, polsko-szkockimi. Żołnierze często poślubiali Szkotki, często po wojnie osiadali tam już na stałe. Pułk Dragonów razem z całą 10. Brygadą Kawalerii Pancernej, a później też całą 1. Dywizją Pancerną szkoli się, rozrasta, rozbudowuje, przechodzi kolejne metamorfozy związane ze zmianami etatu i organizacji jednostki i następnie zostaje włączony w skład sił inwazyjnych w kontekście inwazji i otwarcia drugiego frontu w północno-zachodniej Europie. Kilka tutaj takich ujęć, żeby pokazać Państwu, jak to życie dragońskie w Szkocji wyglądało, jak wyglądały te mundury. Tam jest w lewym górnym rogu chociażby słynne zdjęcie z defilady polskich żołnierzy przed brytyjską parą królewską w miejscowości Forfar w hrabstwie Angus w Szkocji. Także z ceremonii wręczenia sztandaru, ponieważ dragoni dostali też swój sztandar, który był też dotowany czy sponsorowany częściowo przez właśnie serdecznych Szkotów. Kilka słów też o barwie, ale to myślę, że będziemy mogli z kolegami rozwinąć, jeśli Państwo zechcecie podejść do naszego stoiska w przerwie, czy to dziś, czy to jutro, bo mamy troszkę tych zbiorów i można zobaczyć, jak te mundury w czasie II wojny światowej wyglądały. Tutaj kilka takich wyróżników charakteryzujących żołnierzy generała Maczka, a tutaj konkretnie dragonów, czyli poczynając od lewej, tak zwana wiewióra, skrzydło husarskie, emblemat całej pierwszej polskiej dywizji pancernej, dzisiaj noszony przez 11. Lubuską Dywizję Kawalerii Pancernej. Następnie taki krzyż świętego Andrzeja na niebieskim tle, jeszcze z pisanym sercem, to jest herb hrabstwa Lanark, to jest szkockie hrabstwo, które bardzo serdecznie Ugościło polskich dragonów i ofiarowało im swoją prawo do noszenia ich herbu. Następnie taka odznaka pokazująca jeźdźca, to jest odznaka pamiątkowa, noszona właśnie w 10. Pułku Dragonów. Czarny naramiennik, noszony na pamiątkę walk 10. Brygady Kawalerii we wrześniu 1939 roku. Rycina sztandaru właśnie pochodząca z kroniki pułkowej z Instytutu Sikorskiego i takie umowne zdjęcie też battle dressu, oryginalnego battle dressu, czyli takiego munduru jak my mamy na sobie, z wszystkimi proporczykami, emblematami. No i na końcu szkocki tartan. Co ważne, Szkoci podarowali polskim dragonom prawo do noszenia tartanu. Mógł to nosić pułkowy dudziarz, który, jeśli była taka potrzeba, grał na szkockich dudach, ubrany właśnie w taki kilt, w taki tartan. Ten pułk, oczywiście wspomniałem o żołnierzach, którzy do niego trafiali, nie byłby sobą, nie zyskałby swojego charakteru, gdyby nie dowódcy. Wspomniany już tutaj major Ksawery Święcicki, on oczywiście zakończył swoją służbę wojskową w stopniu pułkownika, dlatego piszę o nim jako o pułkowniku, i jego zastępca, który następnie stał się następcą, major, późniejszy pułkownik Władysław Zgorzelski. Obydwaj świetni oficerowie, świetni dowódcy, bardzo wymagający od swoich podkomendnych. Obydwaj równie lubiani, być może nawet pułkownik Zgorzelski troszkę taki, jak to przed wojną mówiono, pistolet, bo to był kawalerzysta, człowiek, który osiągał bardzo duże sukcesy w konkursach międzynarodowych w ujeżdżaniu koni. Taki bardzo dobry bojowy dowódca, bardzo wymagający, bardzo odważny, waleczny, zresztą ciężko ranny podczas kampanii w północno-zachodniej Europie. Jakie było zadanie w ogóle dragonów i co oni robili? Wspominałem o tych dragonach XVII-wiecznych. W gruncie rzeczy to ci dragoni z okresu II wojny światowej mieli troszkę podobne zadanie, ponieważ był to pułk piechoty zmotoryzowanej, pułk przemieszczający się w transporterach opancerzonych, którego zadaniem było zapewnienie wsparcia piechoty czołgom. Wiadomo, mówimy dywizja pancerna, myślimy przede wszystkim czołgi. To nie jest tak. Te czołgi same nic nie zwojują. One muszą mieć wsparcie tych dragonów, którzy jak będzie trzeba, to będą towarzyszyli czołgom, zlikwidują gniazda oporu piechoty, oczyszczą teren, żeby czołg, który jest w gruncie rzeczy, zwłaszcza w terenie zurbanizowanym, dosyć bezbronny, żeby tym czołgom pomóc i zapewnić im należyte przełamanie. Dragoni byli bardzo dobrze wyszkoleni właśnie w walkach w terenie zurbanizowanym, tak jak wspomniałem, dysponowali dużą siłą ognia, było tam zdecydowanie więcej broni automatycznej niż w przypadku batalionów piechoty, a także to, co już wspomniałem wcześniej, ta dyscyplina, która panowała w tym oddziale i wyjątkowe upodobanie wśród dowódców do szyku wśród żołnierzy, dzięki czemu pułk podczas walk, podczas kampanii w Normandii w 1944 roku został ochrzczony takim przydomkiem, hasłem wywoławczym błyszczące buty, ponieważ charakteryzowało zawsze to dragonów, że buty mieli wyczyszczone.
Pokrótce jeszcze taki uproszczony schemat organizacji pułków. Pułku, tak jak wspomniałem, jest to jednostka o tradycji kawaleryjskiej, w związku z czym nie mamy kompanii. Kompanie są w piechocie, tutaj były szwadrony. Szwadrony liniowe to były właśnie na tych transporterach opancerzonych half-track, które Państwo za chwileczkę zobaczycie na zdjęciach. Także wsparcie broni przeciwpancernej, armaty kalibru 57 mm, ciężkie karabiny maszynowe Vickers, moździerze trzycalowe, plutony rozpoznawcze na transporterach gąsienicowych Universal Carrier, oczywiście produkcji brytyjskiej, jak i cały sprzęt, który dragoni używali. Wspomniałem o włączeniu ich do sił inwazyjnych. 6 czerwca 1944 roku wielka operacja desantowa w Normandii. Otwiera się drugi front. Polska dywizja pancerna generała Maczka, w tym 10. Pułk Dragonów, ląduje, rozpoczyna lądowanie i rozpoczyna się jej przerzucanie do Normandii tak naprawdę z końcem lipca 1944 roku, po czym na początku sierpnia 1944 roku wchodzi do walki w Normandii. To są bardzo krwawe walki, walki bardzo ciężkie, z bardzo trudnym, dobrze wyszkolonym niemieckim przeciwnikiem, często elitarnymi oddziałami Waffen-SS czy spadochroniarzy niemieckich i ten szlak bojowy praktycznie rozpoczęty w Normandii na początku sierpnia 1944 roku zakończony jest w północnych Niemczech na początku maja 1945 roku. Tu jeszcze, żeby tak zwizualizować, jak to wygląda na mapie, można sobie zobaczyć tą całą drogę od momentu stworzenia oddziału w Szkocji, widać daleką północ Szkocji, następnie przebazowanie do Anglii, z Anglii poprzez kanał La Manche do Normandii i tam decydująca bitwa kampanii normandzkiej Falaise-Chambois, którą to ochrzczono, naszą dywizję, polską dywizję ochrzczono jako tą, która zamknęła Niemców w butelce, w takim okrążeniu i następnie zwycięski marsz, często też usiany stratami przez północną Francję, Belgię, Holandię, by zakończyć w północno-wschodnich Niemczech. Kilka fotografii też pokazujących dragonów w różnych momentach walk z amerykańskimi sojusznikami wśród wyzwolonej ludności francuskiej w miejscowości Saint-Omer. Pojazdy, to co wspominałem, half-tracki, to jest ten pojazd, który widać chociażby na zdjęciu w prawym dolnym rogu, taki półgąsienicowy transporter, z przodu ma koła, z tyłu gąsienicę. Kilka właśnie takich pocztówkowych, można powiedzieć, ujęć dragonów z różnych momentów walk w północno-zachodniej Europie. Tak jak wspomniałem, ten szlak bojowy w zasadzie ciągnął się przez wiele krajów europejskich. Te ślady dragonów cały czas w różnych częściach Europy można spotkać, czy to od północnej Szkocji, czy to w Normandii, czy to w Belgii, Holandii, czy też Niemczech. Wszędzie są tablice, wszędzie są groby polskich żołnierzy. My staramy się te miejsca odwiedzać, staramy się o to, żeby pamięć o tych dragonach była żywa. No i też między innymi dlatego też jesteśmy tutaj w Skrzydlnej, ponieważ w Skrzydlnej ta cała historia dragonów się Rozpoczęła i na początku lat 80. weterani 10. Pułku Dragonów wpadli na pomysł, żeby coś po sobie zostawić, żeby zostawić po sobie jakiś ślad. No i stwierdzili, że wiedząc, że w Skrzydlnej jest budowany nowy kościół, ten, w którym właśnie się znajdujemy, że ufundują tutaj tablicę. Ufundują tablicę, później był też plan fundacji witraża, który niestety ze względu na upływ czasu i kurczące się szeregi weteranów nie doszedł do skutku. Tą tablicę ufundowano. Ufundowano ją w roku 84. Była i oficjalnie odsłonięta i poświęcona przez ówczesnego biskupa pomocniczego diecezji tarnowskiej Józefa Gawlinę. Tablica zawisła najpierw na zewnątrz kościoła, potem znalazła się w kościele. No niestety 2 lata temu, jak odwiedziliśmy tutaj Skrzydlną, widzieliśmy, że już tablica no troszkę ucierpiała, nadszarpnął ją ząb czasu. Zginęły też odznaki, które były przypięte do tej tablicy, oryginalny krzyż Virtuti Militari i odznaka pułkowa przekazana przez pułkownika Ksawerego Święcickiego. Postanowiliśmy, że tą tablicę ufundujemy nową, tak jak życzyli sobie to weterani, tak jak chcielibyśmy, żeby ten Pułk Dragonów i ich poprzednicy dywizjon rozpoznawczy byli upamiętnieni. Są tutaj z nami dzisiaj i będą jutro właściwi spadkobiercy tej tradycji, Dragoni ze Świętoszowa, doborowy oddział współczesnego Wojska Polskiego. Mamy nadzieję i myślimy, że już po tej ceremonii, po tym jak jutro tą tablicę odsłonimy, jak ksiądz proboszcz poświęci, będziemy mogli tutaj zawsze wrócić i tych bohaterów, których szlak bojowy zaczął się pod Skrzydlną, a trwa tak naprawdę do dziś, bo mamy dzisiaj, tak jak wspomniałem, w Wojsku Polskim dumnych spadkobierców, kontynuatorów tej tradycji. Mam nadzieję, że ta historia nadal będzie trwała. Dziękuję bardzo.